To jest, szanowni państwo, dobro w czystej postaci. To jest coś, czego nie sposób przecenić i jakoś tak na wyrost o tym powiedzieć. Tworzymy rodzinne domy dziecka po to, nie żeby umieszczać tutaj wtedy, kiedy jest tragedia dzieci, tylko tak naprawdę po to, żeby te dzieci były bardzo, nasze dzieci były bardzo blisko rodzin i żeby była praca, terapeutyczna praca, ale też taka mentalna praca pomiędzy rodzinami a dziećmi, żeby był kontakt, żeby ich nie wywozić z powiatu sokólskiego, tylko żeby był kontakt pomiędzy rodzinami i pomiędzy właśnie tymi dziećmi, dlatego że za każdym razem, jeżeli coś takiego się dzieje, to się dokonuje tragedia. Bardzo nam na tym zależy, żeby taka praca zaistniała i po to stworzyliśmy to. Nie byłoby tego, szanowni państwo, gdyby nie dobre serce wielu, wielu ludzi. Zacznę na początek od Artura Kosickiego, dlatego że Artur, e, przepraszam panie marszałku, że mówię o panu Perty, ale Artur, Paweł Wnukowski i Wiesia Burnos, po prostu usiedliśmy u, ni- u niego w gabinecie i po prostu powiedział, że napisaliście dobry projekt i przyznamy wam te środki z R P O. Uważamy, że nie można tych środków inaczej przeznaczyć, jak na stworzenie właśnie rodzinnych domów dziecka dla, e, dla dzieci. Drogi Pawle, bardzo ci serdecznie za to dziękuję, bo środki, które nam przyznaliście, pozwoliły nam na realizację tej inwestycji. Jesteśmy z całego serca wam wdzięczni, e, bo można budować mosty, można budować inne, które są bez wątpienia potrzebne, drogi i tak dalej, i tak dalej, ale szanowni państwo, miarą człowieczeństwa jest właśnie pochylanie się nad tymi najsłabszymi, nad tymi, którzy po prostu potrzebują naszego wsparcia. I to jest miara człowieczeństwa. I y, tą miarę i ten egzamin y, wy w Urzędzie Marszałkowskim, drogi Pawle, zdaliście. Za to bardzo serdecznie wam dziękujemy. Nie byłoby... Tutaj chyba potrzebne są brawa dla, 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 dla nich wszystkich, naprawdę. Bo, bo zrobili kawał dobrej roboty, tak? Nie byłoby tego, gdybyśmy nie, nie usiedli któregoś pięknego dnia, nie wiem, Asiu, z kim my to usiedliśmy? Z kimś usiedliśmy i powiedzieliśmy, że w Czuprynowie jest piękny obiekt, a my, nam jest potrzebny wkład własny i do tego wkładu własnego jest nam potrzebny e, po prostu ten obiekt, tak? Przyjechaliśmy tutaj z ministrem Dariuszem Piontkowskim, z Mariuszem Gromko i z Pawłem, e, tym Pawłem, już nie Wnukowskim, ale Mikłaszem. Przyjechaliśmy tutaj na miejsce Darek tu wszedł i mówi, o Boże, kurczę, jak ta, jaka szkoda, że, że po prostu, no niestety ta demografia zabija nam tego typu placówki szkolne, tak? Ale z drugiej strony to jest świetne miejsce, drogi Darku, drogi Mariuszu, na dom dziecka. I wtedy z Pawłem, popatrzyłem Pawłowi w oczy. Paweł mówi, słuchaj, ja jestem demokratą, jestem legalistą i muszę spytać swoich radnych. Muszę spytać tych ludzi, mieszkańców. I zrobiliśmy spotkanie sołeckie tu, w tym, w tym budynku. Już bez obecności pana ministra, bez obecności pana senatora. Usiedliśmy. E, tak, Jarek Januszkiewicz był z nami. Wiele, wiele osób, radny. E, wiele osób dobrej woli było. I co? Mieszkańcy powiedzieli tak. Za co jesteśmy? O, jest z nami pani marszałek. Zapraszamy pani marszałek. E, mieszkańcy powiedzieli tak. I to było dla nas... E, zapraszamy tutaj pani marszałek. E, mieszkańcy powiedzieli tak, a później Paweł to przedstawił dla radnych. I radni co powiedzieli? Tak. I tak to się pisze historia rodzinnego domu dziecka. Droga Elu, zapraszamy cię tutaj. Dziękujemy ci, że się podjęłaś tego wyzwania. Masz wspaniałą kadrę. Dzięki pani Marietcie przekazujemy, tak? Pani, pani, o, to Paweł wręczy, pa, Pawle, wręcz klucze do, do tego, no nie z panią Wiesią, no bo oni byli dobrymi duchami, tak? I pan, no, no właśnie, pan minister, bo edukacja jest nie... Nie, e, e, wiecie, dziękuję. E, wiecie, podjąć się takiego wyzwania, e, to jak założyć rodzinę drugą, bo te dzieci będą dla Eli e, no, wychowankami, ale, przede, ale no, dziećmi, tak? To trzeba mieć gigantyczną ilość empatii, miłości, ale też poświęcenia. Dlatego rozmawiałem z twoimi współpracownikami, których zatrudnialiśmy. Chciałem z każdym z nich osobiście porozmawiać. Wprawdzie to nadzoruje P C P R, to ty będziesz ich zatrudniała, a chcieliśmy poznać, czy oni właśnie mają tą empatię taką jak ty. I wiesz co? Mamy szczęście. Po prostu są wspaniałymi ludźmi. A jeszcze z panią Mariettą rozmawiamy, tak, pani Marietto, i widzimy, jakie dzieciaczki tutaj trafią wspaniałe, tak? Już od następnego tygodnia mamy nadzieję. To po prostu naprawdę życzymy wam wszystkiego najlepszego i chcemy, żebyście tutaj stworzyli dom. Tego wam życzymy z całego serca.
Ja pełnię funkcję członka zarządu już cztery lata.
Pracowałam wraz z Pawłem Wnukowskim i wieloma innymi radnymi nad wieloma różnymi, ro, ro, różnymi inwestycjami, lecz ta inwestycja, te cztery rodzinne domy dziecka są bardzo, są mi bardzo bliskie i szczególnie ważne. Dlaczego? Dlatego, że dotyczą dzieci i nie tylko dzieci w znaczeniu takim, że dotyczą dzieci, które być może od urodzenia nie wiedziały i nie zaznały, co to jest rodzina, prawdziwa rodzina. Jak też dzieci, które być może były w szczęśliwej rodzinie, a na skutek różnych zdarzeń losowych straciły tą rodzinę. Więc to, co tutaj teraz się dzieje, to jest coś, co pozwoli, że nasze dzieci z naszych terenów będą tutaj, kiedy znajdą się w trudnej sytuacji. Będą blisko swoich rodzin, blisko swoich rodzinnych domów i nie będą musiały jeździć po całym świe- po całej Polsce, żeby znaleźć im jakikolwiek kąt. Ja chciałabym obu paniom dyrektor jednocześnie i życzyć, i prosić, ażeby każdy wasz gest, każde wasze słowo, każde wasze działanie i każda wasza myśl była dla tych dzieci, które tutaj będą, i nadzieją, i szansą na lepsze życie. W myśl zasady, kto ratuje jedno życie, ten ratuje cały świat. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, takim naturalnym miejscem, w którym powinno wychować się dziecko, jest oczywiście rodzina. Zdarza się jednak czasami tak w takich sytuacjach, o których mówiła pani marszałek, że jest to niemożliwe. Wówczas powinny wkroczyć do działania instytucje publiczne. I z tym działaniem bywa po prostu różnie. Tu na szczęście w powiecie sokólskim jest inaczej. Tu gratuluję pani starosto i panu, i wszystkim współpracownikom za to, że myślicie o tym, jak tym dzieciom wynagrodzić nieszczęście, które ich dotknęło. Pieniądze, które udało wam się znaleźć, pozwolą na to, aby te dzieci, wychowując się w tym i kolejnych podobnych placówkach, zaznały ciepła rodzinnego, mam nadzieję, w warunkach godnych, w warunkach takich, których pewnie w wielu domach rodzinnych po prostu nie ma. Niech to im zastąpi chociaż troszkę miłość rodzicielską, a może po dłuższej pracy uda się doprowadzić do tego, że część tych dzieci z powrotem zazna ciepła rodzinnego. Gratuluję pomysłu, gratuluję skuteczności działania. Niech ten i kolejne placówki działają jak najlepiej. I to już powtórzę to życzenie, o którym mówiła pani marszałek. Niech, niech to będą po prostu kolejne domy, w których te dzieci będą się czuły jak u siebie, jak u siebie w domu. I niech będą potem tęskniły, jak już będą dorosłe, i niech będą także do was wracały I żeby tej miłości nigdy nie zabrakło. Powodzenia.
Dzisiaj uczestniczymy w wyjątkowej uroczystości, długo wyczekiwanej, ale też takiej, o której na początku tylko marzyliśmy. Dzisiaj te marzenia się spełniają, ziściły i chciałbym tutaj serdecznie podziękować przede wszystkim wszystkim tym zaangażowanym, którzy podjęli tą odważną decyzję. Przed laty do dyspozycji był właśnie obiekt, na którego nie było za bardzo pomysłu. Były też problemy natury społecznej i właśnie ta sytuacja, którą tutaj przywoływał pan starosta, pokazywała, że właśnie przy tej burzy mózgów, przy pozytywnej energii można zrealizować coś, co wydawałoby się bardzo nierealne. Bardzo doskwierało nam to, mi również, fakt, że w powiecie sokólskim nie ma tego typu placówek, gdzie dzieci, które potrzebują opieki, muszą być odsyłane do innych powiatów, muszą szukać przysłowiowego szczęścia na innym terenie. To zaniedbanie właśnie dzisiaj się kończy, to zaniedbanie już nie istnieje i dzięki, dziękuję bardzo panu staroście właśnie, że podjął ten trud, to wyzwanie, ale panu staroście, panu wójtowi, wszystkim radnym, wszystkim zaangażowanym, oczywiście całej kadrze. To jest wasz wspólny wysiłek, ale dzisiaj myślę, że wszyscy jesteście dumni z tego, co udało się zrealizować. Mamy wspaniały, nowoczesny obiekt właśnie z, z fotowoltaiką, ze wszystkimi rozwiązaniami, które pozwolą na to, aby ten budynek był jak najmniej kosztowny, żeby było tutaj ciepło, miło i przyjemnie. Stworzyliśmy mury, teraz musimy dokonać wszystkiego, aby wypełnić te, ten budynek radością, miłością, nadzieją. Wierzę, że dzieci, które tutaj trafią, oprócz opieki, oprócz wychowania, właśnie do, zaznają tej miłości, ale to musimy każdy od siebie taką cząsteczkę też tutaj włożyć i cały czas być w kontakcie. Być może na dalszych etapach będzie potrzebne nasze wsparcie, nasza pomoc, więc myślę, wszyscy tu obecni są gotowi, żeby wspierać tą jednostkę. Dziękuję serdecznie i wierzę też, że ten moment, kiedy przetniemy tą wstęgę, będzie też takim symbolicznym momentem, w którym otwiera się nowa droga właśnie dla tych wszystkich dzieci, które tutaj trafią. Tutaj właśnie będą mogły we współpracy i z pomocą opiekunów odkryć swoje talenty, rozwijać te talenty, aby mogły w życiu dorosłym już nieść i przekazywać to dobro, które w tej placówce otrzymają. Wszystkiego dobrego, dziękuję serdecznie i wierzę, że ten budynek zawsze będzie tętnił radością, uśmiechem. Wszystkiego dobrego.
Ja panie starosto bardzo serdecznie dziękuję za to, że właśnie o tym, co pan wspomniał, że się nie poddaliście za tym pierwszym razem, bo ja to też doskonale pamiętam wasze starania, starania wspaniałych pracowników, którzy pracują w starostwie. No było widać to zawiedzenie, tak? No, sprawa bardzo ważna, bardzo ważna dla tych dzieci, które właśnie zamiast być tutaj jak najbliżej swojej ziemi, z której pochodzą, musiały tak naprawdę być wywożone po różnych częściach naszego pięknego oczywiście kraju, ale musiały być stąd wywożone. W tym momencie to się wszystko zmieni. Dziękuję wam za to bardzo serdecznie, że podjęliście tą walkę jeszcze raz, że my jako samorząd województwa mogliśmy też tą cegiełkę do jakże wspaniałej idei dołożyć, żeby właśnie te domy dziecka tutaj na terenie powiatu sokólskiego powstały, bo jakby nie było, na pewno te placówki są niezwykle potrzebne i mam nadzieję, że właśnie te dzieci, które będą tutaj trafiały, będą czuły tą radość, tą wspaniałość, bo ja też tutaj byłem w tym budynku wcześniej razem, razem z wami, jeszcze też przejeżdżaliśmy i po gminie, po innych inwestycjach, ale też właśnie zajechaliśmy tutaj, żeby zobaczyć, jak ten dom zostanie przystosowany na potrzeby domu dziecka. Oczywiście nie chciałoby się takich sytuacji, Chciało, chcielibyśmy, żeby wszystkie dzieci miały rodzinę, wspaniałą rodzinę, ale wiemy, że w życiu bywa różnie. I władza publiczna, władza przede wszystkim Prawa i Sprawiedliwości musi dbać o dobro każdego człowieka. I pan, panie starosto, pokazał, że jako lokalny włodarz dba pan o każdego człowieka, za co bardzo serdecznie panu dziękuję.
Brawo, Super. Teraz poświęcenie, tak?